Mam pytanie odnośnie wizyty Obamy. Mianowicie na stronach internetowych, oficjalnych stronach internetowych Białego Domu jedyne zdjęcie z wizyty Obamy to jest zdjęcie z rodzinami ofiar katastrofy smoleńskiej, z, z Lechem i z Marią Kaczyńskimi. Jak, jak się pan do tego odniesie? Dlaczego akurat, akurat takie zdjęcie? Nie z głowami państwa, tak jak jest to normalnie, tylko, tylko właśnie z, z szefem największej opozycyjnej partii.
Ja bym się bardzo chciał móc z tego cieszyć, ale w ciągu ostatnich dwudziestu lat, od kiedy pan prezydent Bush naciskał, a jego ambasador instruował tu w Warszawie, żeby pomyślnie doprowadzić do elekcji Wojciecha Jaruzelskiego na ostatniego prezydenta P R L-u i pierwszego prezydenta post-P R L-u, to ja bym, to ja bym, że tak powiem, nie popadał w zachwyt na tym tle, że się amerykański prezydent z kimś sfotografował albo nie. Dlatego, że tutaj też obowiązuje niestety ta, ta, ta zasada sformułowana w, w Dziadach Mickiewicza. Tam jest coraz, coraz nam z Moskwy nasyłają samych łajdaków stek, więc niestety tych łajdaków nam nasyłają nie tylko z Moskwy. Oni też, prawda, yy, przyjeżdżają i z drugiej strony. I z drugiej strony i mówią całkiem innym językiem, ale to łajdacy są, dlatego że oni tutaj nie stawiają na państwo polskie, tylko oni po prostu chcą mieć udział w tym konsorcjum y, y, różnych agentur, oni też chcą mieć swój pakiecik kontrolny, prawda? Natomiast gdyby chcieli, gdyby tutaj chcieli y, wolnej Polski, y, no to myślę, że kilka okazji przegapili, kilka okazji zaniedbali. Oczywiście nie ma co się dziwić, że akurat dlaczego miałby Waszyngton być większym, bardziej nieugięcie stać na stanowisku yy, polskiej, na gruncie polskiej niepodległości niż stoi Warszawa. Skoro nawet, proszę pana, niech mu ziemia lekką będzie, nieboszczyk Kaczyński, Lech, yy, podpisał ten traktat, który był w istocie abdykacją z niepodległości, tak? Abdykacją. Yy, zrzek... Proszę pani, pytanie pada, czy miał inne wyjście, a ja nie wiem, a ja nie wiem, ja, ja, ale od, ja, czy ja się wyrażam, czy ja wspominam o fakcie? Ja wspominam o fakcie, prawda?
Ale proszę pani, z tego powodu, że my możemy dywagować długo na temat tych, tego strasznego ciśnienia, które musi być w polityce i tego sprzysiężenia, które najwyraźniej w polską niepodległość jest wymierzone, z tego powodu, że my możemy długo na ten temat rozmawiać, czy my mamy utrzymywać zmowę milczenia nad tym faktem, że akt został podpisany. Akt został podpisany. I w związku z tym, mówię to w tym miejscu, z wielkim, z wielkim, z wielkim szacunkiem dla poległych, ale nie można zbudować niczego, a już na pewno nie prawdziwego państwa polskiego na jakichś miłych legendach. Na jakichś miłych legendach. Słyszę tutaj, bo panie nie macie mikrofonu, więc reszta państwa nie słyszy. Słyszę, że, że musiał, że papież kazał podpisać, że nie miał wyjścia. Ja jestem w stanie dywagować na ten temat. Ja nawet, ja nawet przypuszczam, że yy, tak, że musiał jakiś szantaż zostać sprokurowany i wcześniej, kiedy był ten y, traktat podpisywany, kiedy to się wałkowało, i później, myślę, że tak, stoli, papież tu wymieniony, Stolica Apostolska, myślę, że to, że nie przyjechał nikt z Watykanu na pogrzeb głowy państwa polskiego, y, to... Y, To mogło się zdarzyć chyba tylko w wypadku, w którym Stolica Apostolska, papież osobiście został postawiony wokół, wobec jakiejś potwornej alternatywy. Być może, być może ktoś w świecie nas przecie, przecenia i być może tak tę rzecz przedstawiono, że jeśli Polacy y, przypadkiem nie będą mieli poczucia, że są kompletnie osamotnieni, to może im właśnie woda sodowa do głowy uderzy i zawalczą o tę swoją niepodległość, prawda? Co będzie miało jakieś straszliwe konsekwencje w postaci jakiejś masakry. Więc y, sądzę, że zatem także wtedy jakiś szantaż, jakiś szantaż. Tak, tylko dlaczego pan prezydent nic nam o tym szantażu nie powiedział? Dlaczego? Dlaczego nikt tutaj nie mówi o tym, jaki jest stan rzeczywisty? Jeżeli jakiś szantaż, dlaczego żaden, żaden polityk, yy, yy, nawet z tych miłych, co to nie są sprzedawczykami, prawda? Co to są opozycyjni i mają nawet monopol na tę opozycyjność, <laughs> dlaczego żaden z nich yy, się do państwa nie odwołał w tej sprawie? Dlaczego w zaciszu gabinetów coś tam przeżuwają i podpisują, Boże komu muszą, tak? I potem państwa tym szantażują, że właśnie zatem nie wolno już o tym mówić, bo kto o tym wspomni, że Lech Kaczyński świętej pamięci podpisał zdradziecki akt, ten jest też teraz wobec tego na tym etapie nie wolno o tym mówić i tylko jacyś mąciciele i sprzedawczycy i agentura i, i nie wiadomo, Żydzi, Szwaby yy, na ten temat mogą wygadywać, bo ja takie rzeczy już na swój temat słyszałem, prawda, że to ktoś na pewno pociąga sznurki, więc nie wiadomo, czy to Żyd, czy to Szwab po nazwisku sądząc, czy, czy, czy co za... Y, Ale, ale, ale nie można,
Ja chcę panu zadać pytanie. Proszę pana, rzeczywiście prezydent Kaczyński podpisał ten zdradziecki akt, jak pan to nazywa, ale który godzi w niepodległość państwa polskiego.
nie godzi, tylko znosi ją.
Znosi. Czy pan uważa, że Niemcy, Francja, Dania, Belgia, wszystkie te kraje są, proszę pana, nie są niepodległe? Tak pan myśli? To wszyscy wokół podpisali, a co miał zrobić Lech Kaczyński? A poza tym, poza tym, proszę pana, mimo wszystko, ja pana słyszałam też w Radio Maryja, to nie jest dzisiaj pora, żeby się wyżywać na zmarłym Lechu Kaczyńskim, kiedy pięć miesięcy wyborów. To jest nie do przyjęcia.
Proszę pani, upierałbym się, że określenie, określenie wyżywać się na zmarłych nie jest adekwatne. Nie jest adekwatne. Ja po prostu, jak mnie kto pyta, można mnie nie pytać. Po prostu można mnie nie pytać. Można się trzymać z daleka i na wszelki wypadek nie pytać, bo właśnie powiem, co myślę. No więc mówię, co myślę, skoro mnie kto pyta. Mówię, co myślę na ten temat. A jeśli państwo myślicie, że Polskę, że polskie państwo można zbudować jak klocki w pokoju dziecinnym, bo w pokoju dziecinnym o różnych rzeczach nie rozmawiamy, bo nie wypada, bo nie jest czas, bo nie jest ten etap, to się państwo mylicie, bo y, to pole, w którym właśnie dyskusja ma być limitowana, ono jest zakreślane przez ludzi, którzy chcą, żebyście państwo w pokoju dziecin, dziecinnym pozostali, żebyście tam sobie siedzieli i tam właśnie nawet możecie troszkę pokrzyczeć, trochę pohasać, troszkę pośpiewać, pomachać chorągiewką, prawda? A starsi i mądrzejsi ładnie to tutaj wszystko urządzą, prawda? Bo my, bo my będziemy dalej, tak jak od trzystu lat, będziemy egzaltować. Będziemy się egzaltować na przykład jakimś Kościuszką, tak? Tutaj była niedawno rocznica Konstytucji Majowej, no to też właśnie jakieś farmazony kompletne, bo my się na tym budujemy, bo Polacy potrzebują właśnie podchorążych tutaj na tym poprzednim, na tym, na tym sąsiednim placu. Proszę zabrać głos, bo nie słychać.
To może bliżej, żeby nie było sprzężenia.
Uważam, że Lech Kaczyński, nazywam się Janusz Gadomski, jestem z Turku. Uważam, że Lech Kaczyński jest legendą. I my w tej chwili nie możemy go obrażać. Być może, bo pan ma dużo racji z tego, co ja słucham i tak dalej. Ale...
Proszę pana, albo ja mówię o faktach, albo ja coś zmyśliłem. Jeśli coś zmyśliłem, to proszę sprostować.
Dobrze, dobrze, ale proszę państwa, siedzi koło pana e, pani Ewa, którą tutaj e, powiedzmy e, atakuje policja i tak dalej. Przecież naszym zadaniem w tej chwili jest to, żeby zwyciężyć komunę. Tak Nie po to przyszliśmy tutaj, żeby na przykład narzekać na Lecha Kaczyńskiego, bo to był najlepszy przywódca, powiedzmy, od czasu marszałka Piłsudskiego. To chyba wszyscy się ze mną zgodzą.
Ja, ja mam taki apel, dlatego że yy, ja się zgadzam i z panem, i z panem. Dlatego, że naszym, wydaje mi się, że to, że my tutaj jesteśmy, to jest w jakimś stopniu wyraz właśnie szacunku, między innymi dla Lecha Kaczyńskiego. Myślę, że bardzo dużo ludzi yy, i dla prezydenta państwa, tak, dla głowy państwa, która yy, yy, podejmowała konkretne decyzje, która była nieza, niezależnym, która nie, nie była, nie chodziła na pasku niczyim, nie była szantażowana przez służby, tak? Yy, tylko że i, i, i wydaje mi się, że bardzo wielu ludzi po katastrofie uaktywniło się i bardzo duży wysiłek wkłada w to, żeby cokolwiek robić właśnie z tego względu, pracując na rzecz państwa polskiego, czy z szacunku dla prezydenta. Natomiast i my rzeczywiście tutaj, moim zdaniem, musimy się rzeczywiście zjednoczyć po to, żeby walczyć z komuną. Natomiast nie możemy pójść drogą wytyczoną przez Adama Michnika kiedyś, czyli jedyną słuszną linią, która wycina spektrum, wycina spektrum nie, nie, niezależnych myśli. I teraz tak, tutaj zachowując szacunek dla Lecha Kaczyńskiego, padły słowa na temat czynności, której on, fa, faktów. I ja y, chciałabym, żeby tutaj było miejsce właśnie na, na wymianę myśli, na wymianę poglądów, na, na, bra, na, na, na brak cenzury.
Bo musi być, bo musi być. Bo tu jest normalność, tu musi być.
No więc właśnie.
Tylko że mówię, w takiej sytuacji, proszę państwa, bo ja mam y, wielki szacunek dla pana, no nie? Tylko że wydaje mi się, że no właśnie troszeczkę pan przesadził, bo tutaj Lech Kaczyński jest dla nas legendą. I dzisiaj jest taka chwila, że my nie możemy go atakować.
Ale
Oczywiście on Podejmował trudne decyzje.
No ale nikt, nikt nie atakuje e, świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego. My tu dyskutujemy, nie padło ani jedno słowo, które, e, które, które mogłoby być e, e, wzięte za atak. E, dyskutujemy, rozmawiamy o tym, co się, co miało miejsce, co się stało, tak? Dyskutujemy o faktach. Nie kłócimy się i nie, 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 nie.
Ja przepraszam, w każdym bądź razie ja tu słyszałem, bo ludzie się nie zgadzają jednak z tym, co pan właśnie o Lechu Kaczyńskim powiedział. To, to co pan powiedział, że powiedzmy on zrobił coś złego.
Zakończmy to w ogóle. Zakończmy tę taką polemikę.
Także dziękuję, proszę bardzo.
Panie Ewo, zakończyć tą polemikę, zakończyć tą polemikę, bo to jest bez sensu.
Proszę Państwa, proszę Państwa, yy, Państwo zdecydujcie. Państwo zdecydujcie, dlatego że ja jestem, przyszedłem w gości i w związku z tym państwo, państwo tu jesteście u siebie, bo ja jestem okazjonalnie tutaj na krakowskim Przedmieściu bywałem, ale okazjonalnie.
Zakończyć, zakończyć dyskusję taką.
Więc państwo decydujecie, czy my y, mamy się przez najbliższy kwadrans czy, czy, czy parę umacniać w duchu i łączyć się w bólu i w determinacji i kultywować legendę. I wtedy ja tu jestem do niczego niepotrzebny, bo państwo sami dacie radę. Połączycie się, umocnicie. I ja mówię to bez ironii, bo to też jest sfera ludzkich uczuć. Tylko ja jestem do tego niepotrzebny. Jeśli natomiast moja obecność tutaj ma do czegoś posłużyć, to, yy, to bardzo proszę nie o legendach, bardzo proszę nie o legendach, bo ja bardzo lubię legendy i się wychowałem na, na ich yy, yy, lekturach, yy, ale, ale wydaje mi się, że to są za poważne sprawy, żebyśmy mieli po stuleciach po raz kolejny wchodzić w tę samą kolejnę. Dlatego, że tą kolejną my jedziemy od osiemnastego wieku, że sobie nie mówimy, co rzeczywiście się dzieje, kto stoi na narodu czele. Doskonale się dajemy podkręcać, wrzucać sobie tematy, podrzucać sobie, a to jakiś Kościuszko podrzucony Polakom, żeby postawić ostatecznie w stan likwidacji państwo polskie, koronę polską, a to jakiś Piotr Wysocki z kolegami, tak, który wszczyna bez żadnego planu. Tu to też jest dobre miejsce, żeby o tym wspominać. Wszczyna imprezę, która ostatecznie kończy szyld Królestwo Polskie.